Witam się z Wami serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę z nieplanowanym do Was odcinkiem, ponieważ dotarła do mnie paczka. Paczka niespodzianka, której się kompletnie nie spodziewałam. Oczywiście dostałam info, że takowa paczka do mnie idzie wczoraj. Paczka przyszła do mnie od koleżanki ogrodniczki, która również prowadzi swój kanał na YouTube, koleżanki Mardar. I wczoraj wysłała mi es em es a, że wysyła mi jakąś niespodziankę. I dzisiaj właśnie odebraliśmy z paczkomatu i tylko zdjęłam sobie dane. No nie wiem, wspólnie z Wami będę odkrywać, co tutaj koleżanka Mardar wymyśliła. Koleżanka Mardar prowadzi kanał ogrodniczy. Ja Wam tam w tytule wkleję namiary do niej, zapraszam. Głównie zajmuje się, moi drodzy, uprawą arbuzów, ale też ma inne warzywka. Kto lubi taką tematykę, a koleżanki nie zna, to oczywiście zapraszam na jej kanał. Na pewno będzie jej miło, jak ją odwiedzicie i oczywiście zostawicie coś, jakiś znak, komentarz po sobie. I zobaczymy, co tam tutaj mi koleżanka wymyśliła. Mamy takie dosyć pokaźnej wielkości pudełeczko. Z góry oczywiście dziękuję za niespodziankę i będziemy sobie ją wspólnie otwierali. Pudełko sobie postawimy z boku. Tutaj widzę, jest porządnie zapakowane. Ja Was tutaj tak fajnie ustawię, żebyście wszystko mogli widzieć. Pewnie jakieś słodkości mogą być, coś pisała, bo zapakowane, widzicie, jest tak, żeby się tutaj nic nam nie roztego. O, trzeba jeszcze obciąć. Zaraz mi tu mąż pomoże. Chwila, moment. Zapakowane solidnie, nikt żeby się tutaj nie dobrał, nic tu nie wyleciało. Także jest bardzo fajnie. Jeszcze tutaj. Jeszcze troszeczkę. I drugiej. A takie, widzicie, takie opakowanie hermetycznie zapakowane można będzie jeszcze raz użyć. O, trochę skarbów jest, wyciągamy. Hop, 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 hop. O, jakieś fajne słodkości. Torba się na pewno mi przyda. No jakieś wysyłki, czekajcie, zerknę, czy by tam wszystko. Widzicie, jak dobrze. I takie tutaj z Milky Boxy dla chłopaków widzę. Będą szczęśliwi. Zaraz ich tutaj zaproszę. Mamy dwa.
Trzy i, i cztery. Takie czekoladki w kształcie piramidki, jak widać. Też kilka sztuk, czekajcie, to odstawię. Raz, dwa, trzy i cztery. Również cztery sztuki takich piramidek. Taka słodka niespodzianka. Mówię dla chłopaków coś. I tutaj coś jest. A zobaczymy, co to jest. Oj, oj, oj. Rozpakowanie przez rozerwanie. Żelpak. Wkład żelowy chłodzący. Aha. Czyli takie coś, że zamrażamy w zamrażarce i jak chcemy, żeby coś schłodzić, to do jakiegoś pewnie pojemniczka sobie wkładamy razem z tym zamrożonym woreczkiem i będzie nam tutaj to wszystko chłodziło. O. Weźmiemy to wkład żelowy. Teraz powiększę. Wypełniony nietoksycznym żelem przy zastosowaniu jako wkład chłodzący mrozić minimum sześć godzin w temperaturze minus osiemnaście przy zastosowaniu do okładów schłodzić w lodówce. O, na okłady można sobie robić. Na bolącą głowę. Zamrożonego wkładu nie przekładać bezpośrednio do skóry. Grozi odmrożeniem. Wkład wielokrotnego użytku w przypadku nieszczelności lub śladów uszkodzenia niezwłocznie wyrzucić. Nie nadaje się do mycia w zmywarkach. O. Także można sobie, już was zmniejszam, można sobie taki właśnie zamrozić i na przykład jak coś sobie chcemy, jak, jakiś yy, przykładowo napój, możemy sobie włożyć z tym i będzie nam się fajnie chłodziło. I do <laughs> bolącej głowy, ale piszę, że nie przykładać yy, do yy, tego bezpośrednio. Zaraz sobie to wrzucę do zamrażarki. Czegoś takiego akurat yy, nie miałam, no nie bardzo kojarzę, ale fajnie. Także są słodkości. Jest taki wkład wielokrotnego użytku, także słodki upominek, bardzo dziękujemy koleżankom. Ja Was, kochani, oczywiście proszę o łapkę, jakieś serduszko dla koleżanki Mardar za miły upominek dla chłopaków.
A Was oczywiście zapraszam na kanał koleżanki Mardar. Dam Wam namiary albo w tytule, albo link do jej kanału w opisie. A u niej się teraz dzieje, więc myślę, że warto zobaczyć. Jako jedna z nielicznych osób uprawia arbuzy na dużą skalę, nie takie zwyczajne, jak możemy kupić w sklepie, więc możecie zajrzeć. A ja się żegnam, pa pa!